Kiedyś to się takie karasie łowiło.
Co ty pierdolisz, kurwa, takie?
Takie to kurwa nie pierdolisz.
Nie pierdolę, kurwa, Andrzej, Andrzej, kurwa. Andrzej, kurwa. Pierdolaj stąd.
Yeah, fuck you.
Chwila, reklama. Jestem zamaskowany. Powiem wam tyle. Wszystko, kurwa. Kurwa. Co ty pierdolisz, Andrzej? Popierdoloło, kurwa.
Rybak. Dzisiaj wam zaprezentuję nową wędeczkę. Merek mi zamówił z tego eBaya.
Fajniusia, piękniusia. Ale co najlepsze, patrzcie. Kamera bliżej. Proszę tu bliżej pokazać. Specjalne włókno, które się niby urywa, ale to jest przenośna linka. Super sztywna. I giętka w sumie też.
To co, pora na łowy. Dobra. Kamera akcja. Kurwa.
Piękna.
Co ty pierdolisz, kurwa? Kurwa, stawaj, kurwa. Dobra. Do kamery. Kurwa, siu.
Taka cicha ta wędka, że kurwa. No chłopie. Dobra. Dzisiaj polujemy na
karasia. Na Wigilię. Kurwa. Co jest?
Kurwa.
Czekajcie, bo jadą, kurwa, nasi. Nasi jadą.
Ty patrz, jeleń. O kurna, o kurna. Ma się to coś. Patrz, jakiego karasia złowiłem.
Jak to kurwa sum jest?
Co ty pierdolisz, kurwa?
To jest kurwa sum!
Spierdalaj stąd, chuju.
To jest Chief, Chief, Chief. To jest porządna firma, kurde. I proszę pokazać. To wszystko tego zasługa. Mirek, nie zapomnę ci tego. Jak Bozie kocham.
Ahoj, rybak! A nie, czekaj. Ahoj, kamrat. Ahoj, kamrat.